Okej, jestem z powrotem. Spróbujmy jeszcze raz. Zaraz, tu był wieloryb. To jest tutaj. Tu jest wąż. Ma być ptaszek. Tu ma być wąż. To się dalej, kurde, nie otwiera. A, no tak, oczywiście. Trzeba to było zrobić od razu. O chuj! Jest coś ciekawego?
Ach, draugry! Cuchną rozkładem.
A, tak to bywa z nimi. Dlaczego ja podniosłam jad? Nie wiem. Chcę milion przysiąść na chwilę? Uff. F cztery. Idziemy dalej. No tak, oczywiście. Ej, de, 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 de. Wracaj mnie to.
Jol!
Nie ma kurwa. Uciekania przede mną. Nie. Powiem wam, że bardzo przyjemnie się walczy z draugami. Znaczy, bardzo przyjemnie się walczy dwoma mieczami, naprawdę. Chociaż i tak pewnie wkrótce się z powrotem przerzucę na łuk, ponieważ daje mi więcej satysfakcji. Ym, hmm. Różne. Pokaż mi klucz. Klucz, klucz, klucz. Gdzie on jest? Jest. Yy, jak się go... Nie pamiętam, ale jest. Tak, tak i chyba wąż? Co to kurwa jest? Aha, no tak. Takie coś dziwne, co z tej odległości wygląda jak jakiś dziwny tańczący lis. Okej. Okej. A nie, to smok. Dobra.
Niechaj będzie. Możemy lecieć dalej. F cztery. Chodzimy do krypty. Fajnie by było znaleźć jakieś mocne, ciekawe słowo. Na przykład to od ognia. To by było super. Poczekajcie, wiecie co? Nie Bjorn. Aha, dobra. Yy, za dwadzieścia pięć. Mam tego dużo. Oj, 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 oj. Dobra. Już wszystkie draugi, tak? Jeszcze ty. Dobra. Bój się.
Uwielbiam dobrą walkę! Na bogów nie! Ostatni.
Wspaniale. Wszyscy? Wszyscy. Super. Właśnie dlatego chciałam... Super. E, właśnie dlatego chciałam e, rozwalić poprzednie, żeby ich nastraszyć.
Trzeba było mnie widzieć u szczytu awanturniczej kariery.
O.
Byłam nieustraszona i zbytnio ryzykowałam.
Super.
Ale dokładnie o to chodziło.
To prawda. Okej, teraz szukam stąd. O, nie spodziewam się, że mieli jakoś specjalnie dużo rzeczy, ale zawsze coś niż nic. Co jest tutaj? Tam jest słowo. Tam się słyszy.
Zimno, mroźny oddech. Kurde, ja chcę ognisty. Płomienie, kurde. Co tu jest? Ginącej magii, a niech będzie. W sumie sprzedam. Co ja na... Aha, X nacisnęłam, dobra. Co jest z tamtej strony? Jest urna, jest mieszek i nie ma nic. Gdyby tu był jakiś kufer, to bym się rzucała.
Ostrożnie!
No i wpadasz na mnie. To twoja wina. Okej, skoro tu już wszystko... O, miecz kam- w kamieniu. Super. Bjorn jesteś. Dobra, wyłazimy. Jeszcze tylko troszkę i cztery levele. <laughs> A, no tak, mogłam się domyślić, że to będzie skrót. Którędy do wyjścia? Nie zamierzam na ciebie czekać, Miliorn. Ile ja mam w ogóle... Chyba po... podnosić się te pierdoły. Skoro mam ten, to co jest tutaj? Z tej strony chyba też jest? Nie, tak mi się tylko wydawało. Właśnie, to jest kufer. Sekret. Oż ty chuju. Mikstura, a puste. Puste mnie średnio interesują. Gdyby ta gra była jeszcze bardziej rzeczywista, prawdopodobnie nie mogłabym się teraz ruszać. Ponieważ mam ile? piętnaście tysięcy? No, piętnaście i pół tysiąca sztuk złota. Yy, nie, nie byłabym w stanie tego unieść normalnie. Ale to jest gra. To, to tam mapa. Hmm, pokaż mi dziennik. Skazana opowieść, no właśnie. To jest to, mapa świata. Zanim sobie pójdziemy tu, pójdziemy sobie, moi drodzy, tu, do słowiczych komnat. Odłożymy pierdoły, które nam nie są potrzebne. I sobie polecimy dalej. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy nie, nie sprzedać tego szklanego łuku.
I nie zaopatrzyć się w ten elfik, który znalazłam. I chyba tak zrobię. Właśnie sobie uświadomiłam, że już jesteśmy prawie przy stu odcinkach, a ja mam dopiero swój pierwszy kościany klucz. A, to jest kufer, dobra. Czy, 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 czy... Więc tak. Kości. Kościane. Wykonanie zadania. Ej, no. A nie jest za lekki. Dobra. Nakaz zapieczętowania. Bądź zniewolonym Mikuły, morderco i zdrajco, za zbrodnie skazany przeciwko światu i władcy, twe imię i czyny na zawsze będziecie zapomniane, czary twoje związane w tym grobowcu zaklęte. Super. Ładnie czytam. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Jakieś mikstury, ale to na sprzedaż. Yy, amulet Arkana, amulet Libelli. To jest fajne. Zwiększa zdrowie o trzydzieści punktów. Wow, jaki mam amulet w tym momencie? Yy, kondycję. O, to spierdolę. Okej. No a to gunwo chyba sprzedam. Jest silne, ale to zadaje większe obrażenia od błyskawic. Czy od porażenia, przepraszam. Dywan! Mamy dywan! Ja się tu w ogóle ekstrawagancja robi. Dywan, to jakieś kwiaty, to znaczy zie, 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 zieleniec się nam zaczyna robić. Zgarnąć kogoś, kto będzie pielić ogródek i właśnie tutaj tych się chaszczy pasowałoby pozbyć.
Pewno znajdziemy tu jakiś skarb.
Eee, nie. To jest mój dom i tego nie wolno ci przeszukiwać. Rozumiemy się? Mapa. Szczerze mówiąc, w każdej grze, w jaką gram, takiej większej, lubię mieć jakiś dom tak w rogu. Wiecie, że w rogu jakiegoś miejsca. Z jakichś przyczyn czuję się wtedy bezpiecznie. Eee, ale dobra. W tym momencie ja sobie połażę trochę i posprzedaję niepotrzebnych pierdół i zrobię krótką przerwę, więc zaraz do was wracam. Spotk- znajdziemy się dopiero w Rzecznej Puszczy. Znaczy wrócę do was dopiero w Rzecznej Puszczy, więc yy, no, za chwilę wracam. Okej, jestem już z powrotem. Zapiszę sobie. Yy, tak, przy okazji sprzedawania dostałam kolejny poziom.
Więc sobie to teraz ogarnę. Eee, zdrowie miało być. Tak. I co chciałam rozwinąć? Łucznictwo chciałam rozwinąć. Ty, ty, ale ja nie mam potrzebnych... No tak. To jest siedemdziesiąt potrzebne. Już bym miała. Hmm. E, nie, nie to. Broń jednoręczna. Postawa bojowa. Potężne ataki. Nie używam buław. Nie używam toporów. Zobaczymy. Potężne ataki wieku. Co tu jest? Co jest tu? Potrzeba sześćdziesięciu. Oni... A, to weźmiemy. To jest potężne ataki przy użyciu, no. Dobra, to sobie rozwiniemy, skoro teraz przez chwilę żeśmy walczyli bronią jednoręczną. Eee, w sumie fajnie się tym walczy.
Wydaje mi się, że nikt cię nie śledził.
Najpopularniejszy utwór w tych okolicach i jeden z pierwszych, których mnie uczono.
Chodź. Mam plan.
Ragnar Czerwony. Ragnar Czerwony, zuch, chociaż drań, odwiedził niegdyś naszą białą grań. A prawił bez końca i wciąż od początku, ile to ma siły, werwy i majątku.
Nie mogę się do... Oczywiście. Zachowaj ostrożność.
Wymyśliłam, jak przemycimy cię do
Lecz zamilkł
Gdy
ambasady Talmoru.
niepyszny ten nasz bambaryła, dzielna Matylda ćwieka mu
byłam mała, wyprawiałam się z ojcem na polowania w Morrowind.
Nie, a co z tobą? Nie idziesz?
zabiła.
To byłby kiepski pomysł.
Łgać jeno umiesz i chlać z cudzej szklanki.
Ściągnęłabym na siebie niechcianą uwagę, ale ciebie jeszcze nie znają.
Gardło ci wepchnę te twoje przechwałki.
Jaki masz plan? Jak mam przyci- przycisnąć, przeniknąć do ambasady Talmoru?
Błysnęła żelazem, pancerzem skrzypnęła.
Ambasadorka Talmoru, Elenwen, regularnie organizuje przyjęcia, na których bogaci i wpływowi podlizują się Talmorowi.
Było po walce, lepiej się zaczęła. I przestał nasz Ragnar czuć się jak panisko.
Mogę ci załatwić wstęp na jedno z ich przyjęć. Kiedy już znajdziesz się w ambasadzie, wyjdziesz po cichu i poszukasz tajnych akt Elenwen.
Łeb jego z hukiem upadł na klepisko.
Mam łącznika w ambasadzie. Nie byłby skłonny samodzielnie podjąć się tak ryzykownej misji, ale może ci pomóc. Nazywa się Malborn. To leśny elf. Ma mnóstwo powodów, by nienawidzić Talmoru. Możesz mu ufać. Dam mu znać, żeby spotkał się z tobą w samotni w gospodzie pod mrugającym ślizgaczem. Wiesz, gdzie to jest? Kiedy ty będziesz robić swoje, ja zajmę się zorganizowaniem dla ciebie zaproszenia na małe przyjęcie u Elenwen. Kiedy załatwisz już wszystko z Malbornem, spotkaj się ze mną w stajniach samotni. Jakieś pytania?
Okej.
Utwór ten opiewa niezłomnych obrońców Skyrim.
Co mam zrobić, gdy już znajdę się w ambasadzie?
Tu zaczyna się zabawa.
Cesarski.
Musisz wymknąć się z przyjęcia, nie zwracając na siebie uwagi.
Pijemy za naszą młodość, za płynący jak wino czas, za epoki napaści kres, za śmierć, co oszczędziła nas.
Twoim następnym ruchem będzie znalezienie biura Ellen Ven i przeszukanie jej akt. Malborn powinien cię pokierować.
Pozbędziemy się gromowładnych, co nasze odzyskamy, krwią naszą, siłą, męstwem, ale i
Kim jest twój kontakt? Na pewno mogę mu zaufać?
Nie martw się o Malborna.
stalą ich wygnamy.
Nie jest tak niebezpieczny jak ty, ale ma na pieńku z Talmorem, podobnie jak ja.
Koniec z Ulfrikiem, królów mordercą, przynieście miodu tym radosnym sercom.
To leśny elf. Talmor wymordował jego rodzinę w Puszczy Walen podczas jednej z czystek, o których się nie mówi.
Walka naszym żywiołem, myśmy Skyrim dzieci.
Na szczęście nie mają pojęcia, kim naprawdę jest. W przeciwnym razie nie podawałby napitków na przyjęciach ambasadorki.
Sovngarde wzywa, z naszych ciał duch uleci. Ale ziemia ta należy do nas, my ją uwolnimy.
Ach. Zobaczymy się w samotni po tym, jak spotkam się z, Malborne, z Malbornem.
Zgoda.
Plagi kalającej nasze
Zachowaj ostrożność.
Ty też.
nadzieje oczyścimy.
Co ty tu masz? Nic szczególnego. Dobra, chodźmy.
O co chodzi? Masz jeszcze jakieś wątpliwości?
Chcę iść, idź!
O co chodzi? Masz jeszcze jakieś wątpliwości?
Więc jaki... Już, chodźmy.
No chodźmy. dwudziesty szósty, jeszcze tylko cztery poziomy. Tylko nie wiem, co ja zrobię z tą bronią. Zależy, jaka będzie silna. E, wiecie co? Ja chcę skończyć odcinek, dlatego sobie zobaczę, jak ta broń będzie wyglądać. Dla mnie. Jakie będzie mieć boosty. czterdzieści osiem wrażeń, tak? A w tym momencie moja broń ma dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia siedem. No, silna jest. Więc lecimy sobie do samotni. I w tym miejscu podziękuję za uwagę. Nie chcę lecieć nigdzie dalej, ani roz-, rozpoczynać dal-, dalszego zadania. E, Wiecie co? Liorn, ponieważ to będzie zadanie po cichu. Byłoby dobrze.
Stać cię chyba na Septima lub dwa.
Uwielbiam chłodne... Po... Nie mogę się doczekać.
Zaczekaj tu na mnie.
Oczywiście.
Tak.
Zachowaj ostrożność.
W tym zadaniu będzie lepiej, jeśli ona nie będzie za mną podążać. Więc niech ona sobie tutaj stoi i czeka, a ja wrócę po nią, jak się wszystko skończy. I tak, dziękuję wam za uwagę
Moneta lub dwie dla weterana to naprawdę niewiele.
i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie!